Dzień dobry, witam Was serdecznie. Tu Małgorzata Kurzepa, Fairhouse Investments. Dzisiaj, nie wiem, muszę mówić głośno, bo zapomniałam słuchawek, a okazało się, że mam dwie pary słuchawek w torebce i żadna nie pasuje do mojego telefonu. Jak widzicie, dzisiaj stoję przed przychodnią. Staram się pokazać, nie chcę nikogo pokazywać konkretnie, ale jest całkiem spora już kolejka. Jak się domyślacie, czekam na drugą szczepionkę. Także dzisiaj nie jestem na parkingu. Dzisiaj jestem w kolejce. Przypomina mi się oczywiście automatycznie psalm dla stojących w kolejce czy czekających w kolejce Krystyny Prońko, ale tamta piosenka jest zdecydowanie mocno negatywna. Natomiast to, o czym chciałabym Wam dzisiaj powiedzieć, to jest po prostu to, że mamy taki czas, jaki mamy i musimy robić wszystko, żeby jak najlepiej, jak najpełniej, jak najbezpieczniej przez to wszystko przejść. Cześć Małgosiu, cześć Ula. I dlatego nagrywam dla Was tego live'a. To znaczy nagrywam przede wszystkim dlatego, że obiecałam Wam wczoraj, że przyjdę i staram się to robić regularnie, a dzisiaj właśnie nie jest, znaczy będę później w pracy, mam nadzieję, że to nie zajmie długo. Ostatnio stałam około godziny po pierwszą dawkę, także mam nadzieję, że teraz też będzie dobrze. Dzień dobry. Przywitajcie się ze mną, napiszcie mi, skąd mnie oglądacie. Słuchajcie, pomyślałam sobie dzisiaj, że skoro już stoję w tej kolejce i mówię Wam o szczepionce, to przypomnę Wam, że pierwsza szczepionka, czy jedno z pierwszych takich regularnych szczepień zostało właśnie wprowadzone w Wielkiej Brytanii przez Anglika, przez Jennera, który wprowadził jako pierwszy, zaczął badać i wprowadził jako pierwszy szczepionkę przeciwko ospie. Także możemy się z tego śmiać teraz i że jeszcze w XVIII wieku ludzie podejrzewali różne dziwne powody, dla których wirusy czy bakterie się rozprzestrzeniały, ale prawda była taka, że zwłaszcza wirusowe choroby możemy powstrzymać poprzez szczepienia i to był chyba koniec XVIII wieku czy początek XIX, kiedy szczepienia przeciwko ospie zostały wprowadzone na masową skalę i Jenner zawsze mówił o tym, że jego marzeniem byłoby, aby <clears throat> każdy miał dostęp do szczepionek i aby te szczepionki były bezpłatne. Więc to, co mamy teraz, to jest zdecydowanie spełnienie jego marzeń, że mamy chorobę wirusową, która się rozprzestrzenia jak szalona, a my byliśmy w stanie w bardzo krótkim czasie stworzyć szczepionkę przeciwko niej i byliśmy w stanie już zaszczepić tak dużo osób. Także powiem Wam szczerze, że wiem, że niektórzy mają różne obiekcje przeciwko szczepionkom i wierzcie mi, że w czasach Jennera też bardzo dużo osób była przeciwna szczepieniom, ale jednak powiedzmy sobie szczerze, nie mamy innego sposobu, żeby się bronić przed wirusowymi infekcjami. Kolejka ruszyła. Jestem na początku, więc mam nadzieję, że pójdzie to szybko i sprawnie.
Ale pamiętajcie też, że szczepienia i ochrona przeciwko wirusom to nie jest jedyna rzecz. Bardzo ważne są też wszelkie badania profilaktyczne. Wiecie, że jestem lekarzem, mam lekkiego hopla na tym punkcie. Może dlatego, że głównie pracuję z pacjentami, mam materiały od pacjentów, którzy no jednak mają nowotwory. Także jeżeli mogę, to wszystkim mówię po prostu o tym, żeby robić badania profilaktyczne, jeżeli tylko możemy. Poczekajcie chwilę.
Good morning.
Sorry, good morning.
Okay. Morning.
I żeby po prostu o to dbać. Jeżeli jesteście kobietami, no to screeningi cytologiczne, badania piersi. Jeżeli jesteście mężczyznami, badania jąder, wszystkie badania profilaktyczne, raka jelita grubego, raka prostaty. Wiem, że to się wydaje śmieszne, jak ktoś, kto ma 40 lat, o tym mówi, ale muszę wam powiedzieć, że rak piersi czy guzy jąder to nie są raki. To są choroby młodych ludzi stosunkowo, tak samo rak szyjki macicy. Także jeżeli, bez względu na to, w jakim jesteście wieku, znaczy yes, thank you.
Sorry, can I just give you a quick...
Jeżeli macie 20 lat, to oczywiście jesteście w zupełnie innej sytuacji, ale Małgorzata Kurzępa.
Has your name been taken? What time was your appointment?
8:20.
What's your date of birth?
8 of April 76.
And can I take your ethnicity?
Excuse me?
Your ethnicity for data collection purposes?
Oh. I don't know, white. Thank you very much.
There you go.
Także jestem już wyposażona. Mam moje zaświadczenie, vaccination record. Jeszcze muszę, słuchajcie, rozsmarować sobie żel antybakteryjny na dłoniach. Ja cały czas noszę rękawiczki, więc oczywiście nie uważam tego za bardzo istotne, ale jak już zdejmuję, to czemu nie? Przepraszam Was, że to wszystko jest takie, są zaburzenia, ale przynajmniej macie relację na bieżąco, prawie że reporterską, a nie jak zwykle nudne siedzenie w samochodzie. Także pamiętajcie o badaniach profilaktycznych, zwłaszcza jeżeli mieliście w jakiejś przykrej sytuacji w rodzinie. I already have one, thank you. Jeżeli mieliście zachorowania na nowotwory w rodzinie i naprawdę tego pilnujcie, ponieważ <laughs> wierzcie mi, od nawet przez ostatnie 20 czy 30 lat medycyna poczyniła niesamowity postęp. Mamy wielu pacjentów, którzy trafiają nawet z drugim czy z trzecim nowotworem, ponieważ z pierwszego zostali wyleczeni i nowotwór po prostu to nie jest wyrok. Natomiast najważniejsze jest to, aby został odpowiednio wcześnie zdiagnozowany, będzie mógł być wtedy wyleczony. Także wiem, że to nietypowy temat na live'a, ale życzę Wam miłego dnia i ja już wchodzę do Wchodzę już na moje drugie szczepienie, także trzymajcie za mnie kciuki. Mam nadzieję, że się będę na tyle dobrze czuła, że będę mogła spokojnie pojechać do pracy. Żegnam Was serdecznie. Malgorzata Kurzepa, Fair House Investments.